Palbą. Naraz. Gruchnęła cała partyzancka potęga. Zaczęli padać na ziemię po kolei.
To już tradycja, w tym roku po raz trzeci piknik historyczny Szewce. Tak jak w poprzednich latach, tak samo teraz cztery kolejne epizody, z tym, że nie jak zawsze, gdzie kończyliśmy bitwą pod Szewcami, w tym roku chcemy zakończyć naszą opowieść całkowicie zapomnianym epizodem z dziejów walk Armii Krajowej. To obrona angielskiej misji Preston z grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. A to, co Państwo teraz słyszycie, to brzmienie starych, znanych piosenek partyzanckich w całkowicie nowym, młodzieżowym wykonaniu. Bo celem tego pikniku jest ściągnięcie tutaj młodych ludzi, dla których ta odległa historia jest być może całkowicie zapomniana. Tak, to żywa lekcja historii, która jakże dociera i do młodszych, i do starszych. Jedni patrzą na to pod względem historycznym, inni przychodzą tu zobaczyć efekty pirotechniczne, no, które dzięki Łódzkiemu Centrum Filmowego w tym roku myślę, że już zadowoliły wielu, a to jeszcze nie ostatnie słowo.